Jesteśmy jedyną stadniną w Polsce hodowlą koni ras zimnokrwistych i do nas należy również stado ogierów w Kętrzynie. Jest to rasa koń polski zimnokrwisty, średnia masa ciała klaczy dorosłych wynosi 850 kg, a ogierów około 800. Służą dla celów takich jak hipoterapia, bardzo spokojne są, do agroturystyki oraz również do zaprzęgów. Tutaj mamy pokazane, jak ta para bardzo ładnie sprawuje się też w zawodach w zaprzęgu. Obecnie kierunek hodowli konia idziemy na wzór niemiecki, hodujemy tak zwanego konia rodzinnego, to znaczy musi być bardzo spokojny, mniejszy, bardzo dobry charakter, który będzie się nadawał do powożenia, jak również i w siodło. Znaczenie koni zimnokrwistych również ma takie, że wpływy na przykład z eksportu koni w Polsce wynoszą za ubiegły rok wyniosły 45 milionów euro. 40 milionów to jest sprzedaż koni zimnokrwistych, a tylko 5 milionów euro to są konie szlachetne. Dlatego konie zimnokrwiste są hodowane szczególnie dla utrzymania rodzin, a konie lekkie to jest to przyjemność. Dlatego dla znaczenia gospodarczego kraju jest to bardzo duże znaczenie, chociaż mało czasem uwypuklane również w prasie rolniczej.